Feliks Koneczny, profesor na uniwersytetach w Wilnie i w Krakowie, uważany za najwybitniejszego przedstawiciela polskiej nauki o cywilizacjach, sam Arnold Toynbee, Brytyjczyk, twórca, no, można powiedzieć, zachodniej szkoły badania dziejów cywilizacji, wspominał Feliksa Konecznego jako właśnie przykład, autorytet w dziedzinie badań zmierzchu i narodzin cywilizacji. Feliks Koneczny, wielkie nazwisko.
No i jeszcze do tego długowieczny, <laughs> trzeba to powiedzieć, bo zaczynał karierę naukową przed I wojną światową, kończył po drugiej, czyli to jest również kilka epok historycznych, kilka epok myśli. Ale rzeczywiście tym, czym zasłynął i chyba słynie po dziś dzień, to jest pojęcie cywilizacji. To jest główne w jego myśli, główne pojęcie, główny problem. I Koneczny był nie tylko teoretykiem, ale z tego swojego pojęcia cywilizacji również wyprowadzał konkretne wnioski, nie tylko historiozoficzne, ale również polityczne.
To prawda. Przypomnijmy, że Feliks Koneczny definiował cywilizację, to jest często używana przez niego definicja tego pojęcia, jako metodę życia zbiorowego. Cywilizacja jako metoda życia zbiorowego. To po pierwsze. Po drugie, jeżeli mówimy o nauce o cywilizacjach autorstwa Feliksa Konecznego, no to trzeba wspomnieć, że on wyróżniał kilkanaście, jak pisał, tak zwanych światowych cywilizacji, ale je hierarchizował, to znaczy on je ustawiał, no, można powiedzieć, w kategoriach najlepszy czy najlepsza, gorsza, najgorsza.
No i właśnie ta specyfika, to ten pierwszy punkt, na czym polegała specyfika Konecznego, to jest to, co pewnie zdziwić może dzisiejszych naszych widzów i słuchaczy, że cywilizacje nie są sobie równe, bo my jesteśmy przyzwyczajeni do takiego nowoczesnego podejścia, że nie można mówić, że któraś cywilizacja jest wyższa, a któraś jest niższa. Nie. Wedle Koniecznego cywilizacje są schierarchizowane. Świat cywilizacyjny to właśnie świat hierarchii. I najwyższą cywilizacją, no i to już jest w ogóle dzisiaj nie do przyjęcia wśród umysłów rozwiniętych, jest cywilizacja łacińska, czyli cywilizacja Zachodu. Takie było zdanie, jest zdanie Konecznego.
Tak, no, można powiedzieć, jeżeli ktoś chce się na trwale wyzbyć ciągot ku wielokulturowości, jako pewnej też ideologii, to powinien czytać Feliksa Konecznego. Tam znajdzie szereg antidotów na to właśnie, co my dzisiaj nazywamy równością cywilizacyjną, a Feliks Koneczny, i to jest też jego kluczowe stwierdzenie, które ciągle pojawia się w jego dziełach, on pisze, że nie można być cywilizowanym jednocześnie na dwa sposoby.
To jeszcze można inaczej tę tezę powiedzieć, właśnie żebyśmy byli niepoprawni, bo to jest myśliciel niewątpliwie niepoprawny, że wszelkie mieszanki cywilizacyjne no, są z punktu widzenia właśnie chociażby tej hierarchii są złe, bo one jakby prowadzą do degenerowania się danej cywilizacji, osłabiania, bo cywilizacje i w tym myśleniu Konecznego one mają swój początek, swój rozwój i swój upadek. I najczęściej upadkiem cywilizacji, przyczyną upadku cywilizacji jest to, że ona się miesza z inną. Jeśli cywilizacja ma przetrwać, musi postawić granice. I te granice powinny być nieprzekraczane. Czyli ten pogląd Konecznego w ogóle jest przeciwstawny znowu temu poglądowi dzisiejszego, że właśnie takie mieszanki cywilizacyjne to coś jest wspaniałego. My w ogóle jesteśmy, jeśli większość polskich i nie tylko intelektualistów twierdzi, no, że właśnie w tych mieszankach to dzieje się coś wspaniałego i te mieszanki są lepsze niż te struktury, nazwijmy je homogenicznymi.
Tak, zbierając w jedno te główne zasady myśli Konecznego, to jest, no właśnie, wychodząc od definicji, cywilizacja jako metoda życia zbiorowego, cywilizacje, które mają swoją hierarchię, mieszanki cywilizacyjne są zawsze trujące i w mieszance cywilizacyjnej zawsze górę bierze ta niżej w hierarchii cywilizacja, czyli ta gorsza cywilizacja. I jest jeszcze jedna ważna reguła u Konecznego, to znaczy, że cywilizacje, można powiedzieć, migrują. On na przykład pisze o cywilizacji bizantyjskiej i my to zazwyczaj i słusznie kojarzymy z Bizancjum, czyli z Konstantynopolem, ale pisząc na przykład o dziejach nowożytnych Niemiec od reformacji, Koneczny pisze, że no właśnie cywilizacja bizantyjska poprzez reformację mocno zapuściła korzenie w państwach niemieckich.
Tak, tak.
Potem pisze, że Otto von Bismarck był wielkim Bizantyjcem. Dlatego te cywilizacje migrują, można powiedzieć, geograficznie.
Tak, bo zwraca uwagę w przypadku Niemiec przede wszystkim na cezaropapizm. To jest ta charakterystyczne dla bizantynizmu, choć źródeł bizantynizmu w Niemczech on doszukuje się aż w XI wieku Ottonów, czy tam wcześniej nawet. Ja powiem ci, w Gedächtniskirche, jak byłem pierwszy raz, to mnie zastanowiły te mozaiki, które się zachowały, które no jako żywo przypominały <laughs> mozaiki bizantyjskie, prawda? I tu widać, że coś w tych intuicjach Konecznego jest jakiś sens.
Tak, jeżeli mówimy o Niemcach czy o Niemczech i też w kontekście trujących mieszanek cywilizacyjnych, mówiąc językiem Konecznego, to trzeba wspomnieć o takim etapie, który Koneczny nazywa kołobłędem cywilizacyjnym, czyli takim, można powiedzieć, chaosem takim ekstremalnym, chaosem cywilizacyjnym, który wyłania z siebie straszliwą rzecz w postaci ustroju totalitarnego. On to analizował właśnie na przykładzie Niemiec, stwierdzając, że hitleryzm, niemiecki narodowy socjalizm, jest wynikiem kołobłędu cywilizacyjnego, w który dostały się Niemcy, gdzie ścierają się i mieszają się cywilizacja bizantyjska, cywilizacja turańska, cywilizacja żydowska, która też migruje po różnych regionach świata czy Europy, a efektem tej trującej, tego fatalnego kołobłędu cywilizacyjnego był niemiecki narodowy socjalizm. A na antypodach tego mamy no właśnie tą najlepszą, najbardziej rozwiniętą cywilizację, czyli cywilizację łacińską, którą Koneczny definiował czy szukał genealogii tej cywilizacji w połączeniu cywilizacji rzymskiej z Ewangelią.
Mówiliśmy o Niemczech, ale to powiedzmy od razu o Rosji, bo Koneczny również jest wybitnym specjalistą od historii Rosji i gdy czyta się jego refleksje takie historiozoficzno-cywilizacyjne na temat właśnie Rosji, to doznajemy takiego jakby oświecenia, bo widzimy, że coś to nam, to o czym mówił i o czym pisał, bo prawie niekiedy 100 lat temu Koneczny, dostrzegamy to na dzisiejszym Kremlu. Koneczny zwracał uwagę na charakterystykę ustroju rosyjskiego związaną z takimi cechami jak patrymonializm, ustrój wodzowski. I jako żywo, jak się czyta Konecznego, to tłumaczy to i to chyba całkiem dobrze. Również mówią o tym dzisiejsi specjaliści, współczesni specjaliści na temat Rosji. To dosyć dobrze tłumaczy dzisiejszą istotę ustroju rosyjskiego i władzy Kremla.
Tak, Koneczny Też analizując bolszewizm, pisze, że to jest w sensie cywilizacyjnym, jest to zwycięstwo cywilizacji turańskiej, która charakteryzuje się taką plemiennością, w tym sensie, że w cywilizacji turańskiej najważniejszy jest wódz, wódz plemienia w cudzysłowie, który, mówiąc językiem współczesnej socjologii, dystrybuuje majątki i znaczenie i prestiż. I ten wódz tak naprawdę jest tu najważniejszy.
Jako żywo mechanizmy panujące dziś na Kremlu.
No więc dlatego warto wracać do Konecznego, bo Koneczny poza wszystkim, poza swoją wielką erudycją miał ten zmysł syntezy, której często brakuje dzisiejszym badaczom.
Tak, ale my mówimy o myśli polskiej, jak Koneczny odnosi się do problemów polskich, bo niewątpliwie jest autorem jednej z najważniejszych książek XX wieku o Polsce, polskości, Polskie Logos i Etos. To jest książka, która moim zdaniem nie zestarzała się. Ona jest jak najbardziej aktualna i po dziś dzień no, jest jedną z tych naprawdę kilku klasycznych książek o Polsce i polskości, które powinniśmy przeczytać.
Tak, książka napisana ukazała się drukiem w pierwszych latach istnienia II Rzeczypospolitej i główna teza tej książki brzmi, że tu właśnie na naszych ziemiach, na ziemiach polskich rozstrzygnie się tak naprawdę los cywilizacji łacińskiej, tej cywilizacji, która stworzyła to, co my nazywamy Zachodem. To starcie cywilizacyjne, no warto powiedzieć, to Koneczny mówił o starciu cywilizacyjnym na długo przed Samuelem Huntingtonem. To starcie cywilizacyjne, te rozstrzygające bitwy, tak to nazwijmy, w starciu cywilizacji, będą miały miejsce właśnie w Polsce. Polska, która w sensie, no właśnie, tego logos i etos została ukształtowana w cywilizacji łacińskiej, ale jest narażona na parcie innych cywilizacji, bizantyjskiej, turańskiej, żydowskiej. No i właśnie, jeżeli cywilizacja łacińska w Polsce ostanie się, to będzie także świadczyć zdaniem Konecznego o tym, że ta cywilizacja łacińska ma jeszcze przed sobą perspektywy odzyskania utraconych terenów w Europie Zachodniej.
Tak, Huntington to jest no mniej więcej pół wieku przed Huntingtonem swoje główne tezy, a właściwie wcześniej, tak, ale ta książka Polskie Logos i Etos, możemy powiedzieć, że to ona jest pół wieku przed Huntingtonem pisana. I co jest ważne właśnie w tej Historiozofii, bo teraz mówimy o historiozofii cywilizacyjnej, właściwie tak to musimy powiedzieć, bo tu do Polski on odnosi te zasady, które przedstawiliśmy na początku naszego programu, bo od czego będzie zależała przyszłość cywilizacji łacińskiej i przyszłość Polski? No właśnie od tego, czy uda się nam, Polakom, zachować no to, co byśmy mogli nazwać za Konecznym cywilizacyjną czystością, czy też ulegniemy tym obcym wpływom obcych cywilizacji, które promieniują na nas od narodów sąsiadujących, czy byzantynizmu niemieckiego, czy turańszczyzny rosyjskiej. W tym sensie Polska jest przedmurzem, ale właśnie w takim sensie cywilizacyjnym, nie tym przedmurzem geopolitycznym, o którym najczęściej myślimy, ale przedmurzem cywilizacyjnym, to znaczy w myśleniu Konecznego Polska i Polacy no, są obrońcami pewnego zespołu wartości, który funduje cywilizację łacińską, funduje Zachód.
Warto to podkreślić. Koneczny definiuje cywilizację właśnie jako metodę życia zbiorowego, jako pewien też zespół norm i wartości. Tam nie ma miejsca w jego typologii na rasizm. On uważa, że afirmowanie czy też podnoszenie takich wartości jak rasa to jest dowód na niższość cywilizacyjną. Natomiast ta wysoko rozwinięta cywilizacja jak łacińska od takiej kwestii nie dostrzega. To nie jest priorytetem tej cywilizacji. Warto o tym powiedzieć w kontekście myśli Feliksa Konecznego, bo często można spotkać się z zarzutem, że on promuje jakieś zachowania czy też ideologie ksenofobiczne, nacjonalistyczne, rasistowskie. On, jeżeli wczytać się w jego dzieła, te największe, najważniejsze, od takich pomysłów był daleki.
No to może powiedzmy, o jakie wartości chodzi, tak? Bo to nie chodzi o ideał rasy, nie wiem, nordyckiej, jak to o którym myśleli hitlerowcy i inni niemieccy rasiści, tylko chodzi o takie wartości związane przede wszystkim z chrześcijaństwem, bo jedną z najważniejszych wartości jest na przykład nierozerwalność małżeństwa, tak? I wartość, jaką stanowi rodzina, ta nasza Jakbyśmy analizowali myślenie Konecznego, to niewątpliwie rodzina jest podstawą całej cywilizacji i z tego wynika, że obrona instytucji, bo mówimy o instytucji rodziny, tak? Obrona instytucji rodziny no, jest absolutnie kluczowe, jeśli idzie o te starcie cywilizacyjne. Tu nie chodzi o starcie zbrojne, tak? Tu chodzi o walkę o pewne podstawowe dla cywilizacji wartości, no właśnie takie jak nierozerwalność małżeństwa, która funduje instytucję rodziny, bo bez tej normy, tak, jaką jest nierozerwalność małżeństwa, no nie ma instytucji rodziny i na tej normie ta cała cywilizacja została ufundowana. A ta norma pochodzi, jak wiemy, ona jest norma, która jest expressis verbis, zawarta w nauczaniu Chrystusa. Jedna z takich no, najbardziej wyraźnych i ostrych norm, które nie podlegają w tym nauczaniu Chrystusa dyskusji.
I podobnie jak to zdanie, które Chrystus wypowiedział do swoich uczniów, oddajcie Cezarowi to, co należy do Cezara, a Bogu to, co należy do Boga, czyli autonomia dwóch władz, świeckiej i duchownej, co jest też fundamentem cywilizacji łacińskiej, i niezależne od państwa życie społeczne. Koneczny ciągle to podkreśla, że to, co na przykład jest skazą cywilizacji bizantyjskiej, a więc ta przewaga państwa, dominacja państwa i nad Kościołem, i nad życiem społecznym, w cywilizacji łacińskiej, na przykład samorządność. Samorząd nie tylko terytorialny, ale zawodowy, społeczny, w różnych swoich emanacjach jest też dowodem na to, że to tętniące życie społeczne, niezależne od państwa, jest dowodem na żywotność cywilizacji łacińskiej.
Tak, to co dzisiaj nazywa się społeczeństwem obywatelskim, to jest absolutny klucz. I jak popatrzymy to, co dzieje się za naszą wschodnią granicą, to właśnie widzimy wyraźnie, jak istotna jest budowa instytucji niezależnych, instytucji społecznych niezależnych od państwa i widzimy od razu, że to jest kolejna istotna cecha wyróżniająca cywilizację Zachodu, cywilizację łacińską. Ten szereg instytucji, które powoduje to, że my możemy się skryć, tak? Czy obronić przed ewentualną opresją państwa. Mamy tutaj, człowiek ma tutaj, to jest pewien rodzaj check and balance, tak? Jest jednocześnie państwo, ale jednocześnie są przez społeczeństwo budowane instytucje, organizacje, w których człowiek, Jakby może realizować siebie i swoją władzę niezależnie od państwa.
I Koneczny stawia kropkę nad i, podkreślając, że tylko w cywilizacji łacińskiej wytworzył się naród jako zrzeszenie personalistyczne, jak on mówi. Znaczy naród jako pewne zwieńczenie organicznego wzrostu. Rodzina, społeczeństwo, naród, które są komplementarne wobec siebie, nie dominują jedno nad drugim, tylko tworzą taką harmonijną konstrukcję i to tylko w cywilizacji łacińskiej.
Ale ja jeszcze chciałbym jedną uwagę, jeszcze przejść do jedną na koniec naszej rozmowy, do pewnego schematu historiozoficznego dotyczącego ściśle Polski zawartego w Logos i Ethos, bo on jest bardzo ważny. Niewątpliwie Koneczny jest piewcą tego, co nazywamy wielonarodową Rzeczypospolitą. To też jest charakterystyczne dla niego i w tym ustroju pierwszej Rzeczpospolitej, tym ustroju, no pewnie nie z końca pierwszej Rzeczpospolitej, ale w tym ustroju z wieku XVI czy w wieku też na początku wieku XVII, on dopatruje się pewnego ważnego wzorca organizacji społecznej, który jest też charakterystyczny dla cywilizacji łacińskiej. Ja czytając Logos i Ethos miałem takie wrażenie, że Konecznym mogliby się posługiwać ojcowie założyciele Zjednoczonej Europy zaraz po wojnie. Nie, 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 nie ci dzisiejsi, bo z tymi on niewątpliwie nie ma nic wspólnego. Ale ta koncepcja Europy ojczyzn powojennej chadecji, no bo to powojenna chadecja tę koncepcję stworzyła, ona ma bardzo wiele wspólnego z koncepcjami Konecznego i koncepcją właśnie pierwszej Rzeczpospolitej, bo to strukturalnie to są bardzo podobne byty.
Jedna z sal w Parlamencie Europejskim imienia Feliksa Konecznego. Lepszy Koneczny niż Spinelli, zdecydowanie.